Do Ochojca, do szpitala.
Czy wiemy coś więcej na temat okoliczności tej katastrofy?
Na temat okoliczności pewnie jutro dopiero będą się wypowiadać tutaj przedstawiciele kopalni. Na chwilę obecną my tylko mówimy to, co się działo z pacjentami, w jaki sposób zabezpieczyliśmy pacjentów.
Piotr Widać Śląsk.
O jakich obrażeniach konkretnie?
Klatka piersiowa, słuchu, ogólne obrażenia, połamania rąk, urazy. Myślę, że więcej nic dodać, nic nie ująć.
Dyrektor Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego jest z nami. Panie dyrektorze, jak to wezwanie wyglądało?
Znaczy, otrzymaliśmy wezwanie, że jest kolejny wybuch na kopalni Pniówek. Na chwilę obecną przyjechał pierwszy zespół, który kierował akcją. Zjechało się kolejnych 7 karetek, które tutaj uczestniczyły w akcji i były lotnicze pogotowie ratunkowe. Śmigłowiec tutaj zabrał jednego z pacjentów na Ochojec do szpitala. Reszta pacjentów została rozwieziona po okolicznych szpitalach do Cieszyna, Jastrzębia, Żor, Rybnika, Wodzisławia, Pszczyny, no i tak jak wspominałem, śmigłowiec do Ochojca.
Co możemy powiedzieć o stanie tych pacjentów?
Powtórzę jeszcze raz, stan 3 jest stanem ciężkim, określany jako pacjent czerwony, 4 jest pacjentów żółtych, czyli stan określany jako dobry, ale do obserwacji szpitalnej, i 3 pacjentów jest zielonych, którzy tu na miejscu zostali zaopatrzeni i odesłani zostaną do domu, do swoich domów.
W jakim stanie jest ten pacjent, który został przetransportowany lotniczym pogotowiem ratunkowym i w jakim stanie są ci najciężej ranni, jakie oni mają obrażenia?
Możemy doprecyzować.
Wszyscy są na chwilę obecną wydolni krążeniowo i oddechowo. Mało jest ran poparzeniowych, w związku z czym trafili tutaj do najbliższej izby przyjęć, a nie do Siemianowic na centrum oparzeń. Jeżeli będą wymagali specjalistycznej opieki bardziej niż w tych szpitalach, które są, będą transportowani. Śmigłowiec jest w każdej chwili do dyspozycji, żeby przetransportować tych pacjentów do innych placówek medycznych.
Mówił pan, że trzy osoby są w cięższym stanie. Jakie one mają obrażenia?
Ogólnie urazy. Jeden z pacjentów miał uraz klatki piersiowej, otarcia, urazy głowy. No bez badań diagnostycznych, diagnostyki obrazowej nie jesteśmy w stanie w tej chwili określić, jak mocno są, jakie są to urazy.
Stan ciężki,
Czy wszystkie osoby są przytomne?
Wszystkie są przytomne i wszystkie wydolne oddechowo.
ale czy zagraża ich zdrowiu i życiu waszej opinii?
Jeżeli jest pacjent czerwony, to stan zagraża jego życiu i zdrowiu, w związku z czym określamy to jako stan ciężki.
Panie dyrektorze, czy to wszystkie osoby, o których wy macie informacje, które były tam pod ziemią i w tej chwili zostały już przetransportowane na powierzchnię?
Tak, wszystkie osoby zostały wytransportowane na powierzchnię, przeszły przez punkt medyczny i wszystkie są zabezpieczone. Tak jak wspominałem, 10 tych osób poszkodowanych, które trafiły do szpitali.
Tych szpitali jest cała lista. Dlaczego akurat te placówki? Czy one się specjalizują, czy po prostu ze względu na bliskość?
Ze względu na bliskość i na zaopatrzenie tych pacjentów Te podstawowe urazy, które mają w tej chwili, nie były to poparzenia, tak jak wcześniejsi pacjenci, którzy musieli trafić do Siemianowic. To są urazy, które są w stanie zabezpieczyć szpitale, te, które są tutaj w pobliżu, czyli tak jak czytałem, Cieszyn, Żory.